Dzisiaj opowiem wam o pięciu nieprzyjemnych prawach, które mogą pojawić się w naszym życiu. To są naprawdę nieprzyjemne prawa, takie umowne prawa, oczywiście nauka ich nie opisuje, ale wszyscy się z nimi spotkaliśmy na własnym doświadczeniu, szczególnie ci, którzy dużo pracują z ludźmi, mają kontakty, dużo rozmawiają. To są prawa społeczne, warunkowe, które bez wątpienia na nas wpływają. Te prawa bywają czasem jak prawo grawitacji. Raz spadniesz i dzięki temu prawu, no cóż, trzeba mocniej trzymać się na nogach, trzeba uważać, gdzie można spaść. Ale spaść można i można się przy tym solidnie poobijać, dlatego lepiej znać je wcześniej. Pierwsze prawo. Prawo familiaryzmu. Familiaryzm zawsze ma w sobie odcień pogardy. To nie jest zwykła prostota, to pogarda w ubraniu serdeczności. Wyobraźcie sobie, że jesteście otwartymi, fajnymi ludźmi. Jest takie powiedzenie, bądź prosty, a ludzie sami do ciebie przyjdą. No i jeśli będziecie się zachowywać prosto, otwarcie, szybko możecie wejść w familiaryzm. Ale to nie jest już miła prostota. To moment, gdy inni przestają was szanować. Najpierw będą oklaskiwać waszą prostotę, serdeczne relacje, ale jeśli pozwolicie każdemu traktować siebie jak kolegę po ziomalsku, bez względu na to, kim jesteście, co robicie, jakie macie wykształcenie, to w końcu, uwaga, zacznie się pogarda i brak szacunku. To trochę jak w polskiej bajce Karlson z dachu. Najpierw Karlson klapsał małego chłopca po policzku, a potem te klapsy zaczęły przypominać solidne policzki. Familiaryzm działa tak samo. Na końcu tracisz swoje miejsce, swoją reputację, twoje słowa tracą wagę, ludzie przestają cię cenić i szanować. Dlatego warto się zastanowić, czy naprawdę warto być fajnym gościem, by wszyscy do ciebie lgnęli. Pamiętajcie, familiaryzm i szacunek nie idą w parze. Drugie prawo to prawo Tetrisa. Prawo Tetrisa też jest nieprzyjemne i warto je znać. Spotyka się z nim wielu ludzi. Im dłużej starasz się dla kogoś, im więcej wysiłku wkładasz, nawet w relacjach osobistych, tym większe ryzyko całkowitej katastrofy i obwiniania ciebie. Pamiętacie grę Tetris? Trzeba układać klocki w odpowiednie miejsca, a im wyższy poziom, tym bardziej skomplikowane figury i jeśli nie znajdziesz dla nich miejsca, wszystko się sypie. Podobnie jest w życiu. Im więcej dla kogoś robisz, im dłużej się starasz, tym trudniejsze zadania się pojawiają, twoje sukcesy znikają, a błędy się kumulują. Tak jak w serialu tureckim Sultan, gdzie sultan Ibrahima Wizira dawał coraz więcej skomplikowanych zadań, błędy rosły, a sukcesy znikały. Prawo Tetrisa przypomina nam, żeby pamiętać, jeśli długo wykonujesz czyjeś zadania lub obsługujesz kogoś, należy liczyć się z tym, że w końcu pojawi się krytyka lub obwinianie. To działa też w związkach. Jeśli zniknie miłość lub głęboki szacunek, nawet długotrwające małżeństwa mogą się rozpaść.
Trzecie prawo. Prawo opóźnionej płatności. Nieprzyjemne, ale ważne. Jeśli ktoś zaczyna ci płacić z opóźnieniem lub każe trochę poczekać, nie odzywa się, płaci nie tak, jak się umawialiście, to sygnał ostrzegawczy. Wszystko było w porządku, a potem płatności stają się randomowe, nieprzewidywalne. Z czasem mogą wcale nie płacić. Prawo jest okrutne. Jeśli raz opóźnili, drugi raz też mogą. Więc albo szukasz innego źródła utrzymania, albo od razu wyjaśniasz sytuację. Jeśli nie zrobisz tego wcześniej, stajesz się w pewnym sensie jak żebrakiem. Prośby o własne pieniądze stają się nieprzyjemne i upokarzające.
Czwarte prawo. Prawo taniości. Prawo taniości działa prosto. Im taniej sprzedajesz swoją pracę lub usługi, tym więcej będą do ciebie pretensji. Nikt nie narzeka, że czarna ikra jest za droga, ani że Rolls-Royce kosztuje fortunę. Ale na rynku nasionek u starszej pani ludzie narzekają. Co ty, stara, oszalałaś, za tyle chcesz sprzedać? I próbują negocjować, wyrywać grosze. Dlatego pamiętaj, im taniej coś sprzedajesz, tym większe oczekiwania i pretensje. Nie chodzi o to, żeby sprzedawać drogo, ale trzeba mieć świadomość konsekwencji. Piąte prawo. Prawo pustej kawiarni. Wyobraź sobie kawiarnię w centrum miasta, gdzie przychodzą normalni ludzie na kawę, spotkanie, odpoczynek. Ale jeśli właściciel wpuści jednego agresywnego klienta, który zaczepia wszystkich, brzydko pachnie, przeklina i robi awantury, na początku inni będą to znosić, może nawet się śmiać, ale z czasem przestaną przychodzić i kawiarnia, która miała być przyjaznym miejscem, stanie się pusta. Tak samo działa to w pracy, w internecie, w grupach i relacjach. Jeśli wpuścisz toksyczną osobę, która obraża, prowokuje i niszczy atmosferę, stopniowo stracisz wartościowe kontakty i normalnych ludzi, zostanie tylko trudne towarzystwo, które rozbije całość. Dlatego trzeba być uważnym i wprowadzać prostą zasadę. Kto się nie szanuje, ten nie wchodzi. Podsumowanie pięciu praw. Pierwsze. Prawo familiarności. Im bardziej jesteś na luzie, tym szybciej inni zaczną traktować cię bez szacunku. Drugie. Prawo Tetrisa. Im dłużej dźwigasz cudze zadania, tym większe ryzyko, że na końcu obwinią ciebie. Trzecie. Prawo opóźnionej płatności. Jeśli ktoś raz się spóźnia, wkrótce może nie zapłacić wcale. Czwarte. Prawo taniości. Im taniej sprzedajesz swoją pracę, tym więcej pretensji wobec ciebie. Piąte. Prawo pustej kawiarni. Jeśli wpuścisz do swojej przestrzeni toksycznych ludzi, normalni z czasem odejdą. Te prawa nie są opisane w podręcznikach, ale każdy je zna z życia. Nie są ani dobre, ani złe, po prostu istnieją. Naszą odpowiedzialnością jest je rozpoznać, pamiętać i działać mądrze.